Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w kolejnym odcinku z BeamNG.drive. Drodzy widzowie, mamy śnieg, mamy zimę, mapa taka zimowa, a dzień nagrywania i publikacji tego filmu to 24 grudnia, co oznacza, że dziś mamy Wigilię, święta Wigilia, czas, w którym rodzina zbiera się gdzieś tam w miejscu i przynajmniej przez chwilę spędza czas, niekoniecznie czasem pozytywnie, jak wejdzie polityka oczywiście. My też się dzisiaj spotykamy właśnie na odcinku z BeamNG.drive. Nie był on planowany, ale część z was pod poprzednim zeszłorocznym odcinkiem zadawała pytanie, czy będzie również w tym roku. No to stwierdziłem, że nagram i jesteśmy. Mapa, która teraz tutaj się znajduje naokoło nas, na której jesteśmy, to nazywa się bodajże Hemilok, czy jakoś tak w ten sposób, coś na H, ale nie jest to mapa z repozytorium i wręcz nawet jej nie polecam. Ogólnie rzecz biorąc, nie działa tu ruch uliczny i sami zobaczycie, że to chyba nie jest coś, co jest fajne. Znaczy, no jest to mapa dość ciekawa, ale zaraz zobaczycie, ma swoje wady. Auto, które w ogóle wziąłem, jest chyba niepasujące do tego terenu, bo troszkę za bardzo zapada się tutaj w mapie. Rozumiem, że chodzi tutaj raczej o to, że śnieg i tak dalej, ale wybrałem to auto nie bez powodu, gdyż ma napęd na tył. Wrócimy tu za chwilę do tego miejsca, gdzie się teraz znajdujemy, bo jest to chyba jedyne miejsce, powiedzmy, zasiedlone na tej mapie, a reszta to tak naprawdę drogi i las. W tym odcinku zrobimy sobie, myślę, coś podobnego co w zeszłym roku, czyli jakieś jazdy, z tym, że w zeszłym roku była troszkę mniejsza mapa, no i jakieś może drifty na śniegu. O, spróbujmy, to jak już mowa, to czemu nie? Redukcja jedynka, uda się? No tak średnio, bo tutaj jakoś trochę taka nierówność właśnie jest pomiędzy drogami. O, widzicie? Między innymi zrobimy sobie dzisiaj taką luźniutką rozgryweczkę w BeamNG.drive, tak żeby nam było miło razem wspólnie spędzić ten czas w Wigilię. My, jako tutaj ja i wy widzowie, powiedzmy razem przy jednym urządzeniu elektronicznym, komórka czy też komputer. Wielka szkoda, że nie działa tutaj ruch uliczny, bo można byłoby porobić bardzo ciekawe rzeczy. O, dobra. O! No, troszkę za dużo gazu, troszkę przesterowane, ale ładnie wleciał śnieg. I mam pomysł, możemy spróbować, jak nam się oczywiście uda, bo niekoniecznie musi. O, wyjeżdżaj. Ale podjedziemy sobie tutaj troszkę do przodu, zatrzymamy to auto, może być z wyłączonym silnikiem, zrespimy dodatkowo na wszelki wypadek jeszcze dwa samochody. Tak, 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 bardzo dobrze, jest autko. I w drugą stronę też możemy zrespić sobie jakiegoś Fiata na przykład. Dobrze, Fiacik zjeżdża w dół. No, jedzie. Jedzie stojąc.
Może zostać, wyłączę im silniki, po co mają chodzić. Teraz bardzo super jest to, że mogę respić auto tak naprawdę wszędzie i nie zrespią się na siebie, ale na wszelki wypadek podejmę się dwóch prób tego, co teraz chcę zrobić. Mianowicie, może niektórzy z was już się domyślili, w czym będzie rzecz tutaj leżeć. Chodzi o to, że będę się bawił w driftera zimowego, no i nie wyrobię na tym zakręcie, wjadę w jadące auta. Fajne auto w ogóle wybrałem, to chyba V8, pewnie, że tak, V8. Chyba tyle wystarczy. No to w drogę. Pisk opon na śniegu. No tak jak mówię, mapa już nie za bardzo jest obecna. Chyba za 3 albo 4 lata ma. Dobra, driftujemy. I uwaga, nie dał rady, nie zobaczył auta, jadą i uderzył. Uff, jedzie, jedzie. 80 i wchodzi w zakręt. O, i jadą auta. <laughs> I uderzył w auto z naprzeciwka. No, coś tu mu zostało nawet, kawałek tego. <laughs> Życie bywa. Ale spodziewałem się, prawdę mówiąc, trochę czegoś więcej. Naprawdę, oczekiwałem czegoś lepszego. Drift na śniegu. W zeszłym roku robiłem jakąś rozwałkę bodajże Monster Truckiem czy czymś tego rodzaju. W tym roku moglibyśmy zrobić coś podobnego, ale na tej mapie tutaj, to znaczy moglibyśmy sobie co prawda pojeździć bokiem, bo to mogłaby być ciekawa tematyka, jak mi się uda, bo też nie za bardzo mi to dobrze wychodzi tutaj, jak widać zresztą. Ale tu mamy ładną prostą, stój, i można byłoby na tej prostej zrobić sobie coś soczystego, bo wiem, że bardzo tego chcecie, a to dlatego, bo ostatni odcinek z multiplayera był bardzo spokojny. Kolejny będzie żywszy, myślę, a potem znów będzie bardzo spokojny. Też te ostatnie odcinki z BeamNG.drive były bardzo spokojne, bo mam zajawkę na takie jeżdżenie samochodem realistycznie i BeamNG.drive to nie jest tylko rozbijanie samochodów, musicie o tym wiedzieć, więc takich odcinków jak ostatnio będzie więcej. To jest naprawdę bardzo fajne tak roleplayować sobie samochodem, mnie się to naprawdę podoba, więc na pewno jeszcze w 2021 roku takich odcinków będzie znacznie więcej. No dobrze, mamy tutaj coś takiego, że będą dwa auta jechały i zrobimy sobie teraz właśnie w ramach takiego, okej, dużo było odcinków spokojnych, to teraz zrobimy soczyste uderzenie czołowe i do tego domontujemy sobie oczywiście pana Macieja, żeby można było oglądać jego poczynania, jeśli oczywiście on się tu zrespił się dobrze. Czy tu też można go zrespić? Zobaczmy. Uderzenie czołowe. I samochody wjadą na siebie. Tamten naprzeciwka zjechał, po prostu zasnął, nie wiem, nie widział. I wjeżdżają. Uuu, Macieje uderzają. Piękny zgniot. Oba samochody są bezpieczne, bo tu mamy dużego amerykańskiego SUV-a. O, teraz jak brzmi. A tutaj mamy nowoczesne auto, które ma strefy zgniotu i widać zadziałały.
Oba samochody jadą, ten 80, ten 90 na odcinie już praktycznie, no i dochodzi do uderzenia. Uuu, widzieliście tamtego Macieja na białym samochodzie, ale go skasowało. I do tego nie dość, że uderzenie, to jeszcze niebieski samochód spada po prostu ze skarpy i rozbija się dalej, zaciągając ręczny oczywiście. Fajna sprawa, fajna sprawa, bardzo ładnie. No z tego białego to wiele nie zostało. <laughs> To by się nadawało na dobrą... On się uśmiecha, czy mi się wydaje? Taki trochę porysowany, nie powiem. A mam tutaj jeszcze jeden pomysł, można byłoby stuningować troszeczkę to. Taki już konkretniejszy zgniot zrobimy, bo podejrzewam, że wciąż są tutaj osoby, które pragną jeszcze więcej, więc tak definitywnie, ostatecznie w kwestii tego uderzenia, ten jest szybki. O, to będzie mocne uderzenie, na pewno. No chyba że znowu coś się zepsuje. Uuu, a to ładnie rozgniotło. A co z tym autem? No co tu dużo mówić. Maciej macha rękami w środku i uderza w drzewo. Uuu, tam w środku co się dzieje, widzicie go? <laughs> Pasy go trzymały. Kurczę, chciałbym to zobaczyć, jakby bez pasów wyglądało. Tymczasem nasze auto, które zahaczyło tyłem, uszkodziła się z tyłu półoś, z tego co widzę. I już jest koniec, nie ma napędu na tył. Nic dziwnego po takim uderzeniu. Chciałem tutaj tak naprawdę między tymi autami dodać jeszcze coś takiego, jak jakąś ścianę, a to co... Cóż, wygląda na to, że chyba nie ustawimy sobie ściany z klocków, bo ta zaś się psuje. No to ostatnie uderzenie na tej drodze. Chyba ten żółty będzie pierwszy na wózek. Oho, uderza w wózek. Nie zrobiło to na nim jakiegoś większego wrażenia, ale melony się rozsypały. Melon, arbuzy. No i właśnie to, na to czekaliśmy, czyli zderzenie czołowe. Takie nie do końca, bo jak widać omijają się troszkę. Zahaczają się. Dobra, niech jest. Już nie będę tutaj nic ten, ale fajny jest ten zjazd, że to auto potem traci kontrolę. Ten też zresztą traci kontrolę. I spada gdzieś. Patrzcie na Macieja w środku. O kurczę, ale to drzewo niebezpiecznie się do niego zbliżyło. Wbrew pozorom bardzo ładnie się patrzy na takie rzeczy. Czy coś w ogóle podobnego. Na przykład stracimy kontrolę nad samochodem. O, wózek sklepowy. Ciekawe, co on tutaj robi na tej drodze. Rozsypane balony niczym banany chciały mnie pewno tutaj, żeby się przewrócił. Ale na dwóch kołach chwilę ładnie jechał. No 180 na godzinę na takiej drodze ja bym się bał. Tu chyba skręt w prawo jest. Ups! I wyleciał. Skręć w prawo. Prawy 20, zwolnij. A tak to zawiesił się na drzewie i udaje teraz. Nie wiem właściwie, co on tu udaje. Słuchajcie, chyba w tym update'cie dodatkowo w dźwiękach zostały poprawione takie dźwięki, jak na przykład chłodnica zepsuta i słychać, jak ona przecieka. W sensie syczy z niej coś. Gazuj, gazuj. Poszła? Poszła. Tak, i teraz to słyszę.
Słyszycie, prawda? Super sprawa, super sprawa. Jedzie kombi troszkę szybko przez taką drogę, no nie do końca równą i ciągle sypie w kamerę. Raz na jakiś czas jest jakiś taki dziwny spad. A dawaj tu zaszalejemy troszeczkę. Piękna jazda bokiem. Ładne, nowoczesne auto to i bezpieczne, ale wyłączyliśmy wszystkie kontrole trakcji, no bo tutaj co mogłoby się stać na pustej drodze, prawda? Dawaj tam 160, damy radę wyciągnąć na pewno. Diesel co prawda, ale jedzie dobrze. Daj ten zakręt też bokiem, daj, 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 nie, jednak nie, dobra, nieważne, nieważne, cofam, cofam co mówiłem. I coś zrobił? O kurczę. To ja znam tu bardzo dobrego wirtuoza blacharki. To gdzieś tu za rogiem był, a nawet słyszałem, że podjeżdża do klienta na miejsce. Panie, jaka będzie tu dobra robota. Co tu mamy do zrobienia? No wie pan, no uderzyłem o drzewo, bo jechałem bokiem. Proszę mnie to zostawić, zaraz będzie. O, pyk, stuk, puk. Troszeczkę blacha, oj, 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 oj. Dobra, tu wspomożemy się troszkę szpachlą. Bardzo dobra robota. Szyby jeszcze trzeba będzie wymienić. A reflektor pan ma? Gdzie pan ma reflektor? Tu trzeba przypiąć troszeczkę. Bardzo ładnie. Troszkę tutaj krzywo ze zderzakiem, nierówno. Pan tu kupi reflektor i będzie dobrze. Może pan dalej jechać. O, bardzo panu dziękuję. Nie ma za co. 850. O, <laughs> oj, oj, źle przyczepiłem, teraz lepiej. Proszę jechać, do widzenia. A pieniądze? A proszę bardzo. Teraz 900. <laughs> Za poprawkę zderzaka. Do widzenia. Ara, jedzie pan. Po reflektor trzeba zebrać go, na którym to zakręcie było. Gdzie tam kit z reflektorem? Kupimy nowy. Ale coś mi się wydaje, że troszkę auto zrzuca na prawo. Jak do tego doszło? To chyba przez jazdę po tych nierównościach. Dobra, kontrola trakcji sport. Dobra, nieważne. Można byłoby zrobić coś w postaci pościgu. To auto wygląda na dość szybkie. Możemy sobie ETK takiego ładnego zabrać tutaj. To jakaś wersja taka nie za mocna. Załaduj nowy. I ustawimy, żeby mnie gonił. Czy on da radę w ogóle? Boty nie działają, ale gonitwa raczej powinna działać tu na tej mapie. Wyłączę sobie kontrolę. Ojej! <laughs> Spokojnie tam! Wyłączę sobie kontrolę trakcji. Już mi stłukł reflektor. O, otworzył się spoilerek. Oj. No tak. Ten środek drogi jest taki wsysający troszkę. 100 na godzinę. Niebezpiecznie. Dobra, teraz hamować. Ło! No i żeś pojechał w drzewo, pewno zaraz uderzy. Oj, się rozwalił. No i co, chcesz dalej do mnie jechać? Wątpię, że ci się to uda teraz. Nie no, goni mnie. <laughs> Goni mnie. Próbuję. To zatrzymaj się teraz. Wjadę w ciebie. No taka mapa można powiedzieć średnia, bo to, widzicie, to wsysanie w ziemię jest troszkę takie nie okej. No to proszę bardzo. Pyk! Ole hałas!
<laughs> Surówka, dosłownie surówka. Poleciał dalej, w drzewo zahacza. Uuu, ale ładnie, ale ładna surówka. Rozsypało się wszystko. Full total, full rozgniot. To auto daje czadu. O, normalnie rally. Doładowane turbo, ej, ale zawieszenie niskie. To takie rally uliczne. <laughs> Rally uliczne, dokładnie. O, stracił kontrolę nad autem i próbuje się uratować. A, uderzył w domek. Rozbił sobie auto, mówi, kurczę, nie, no uciekam. Przecież nie będę tutaj, nie zostanę, będzie na mnie. I uciekł. Pojechał. Ale sypie po ekranie jak nic. Czy to tutaj, czy to tam. Zaraz się wywróci. Wewnątrz auta też tak sypie? Oj, uważaj, uważaj, uważaj! Jakiś silnik inny chyba troszkę. Nie. Rzędówka. Ale ciekawy dźwięk silnika ma, naprawdę. Uderzy? Nie uderzył. Chciałem tak zahaczyć ładnie w domek, no. Ach. O, ale tutaj pięknie się rozwalił. No nie są to może jakieś wybitne rozgnioty i tak dalej, ale nie miałem planu na ten odcinek, żeby był jakiś rewelacyjny, czy jakiś ekstremalny plan do wykonania. Oj, oj, wjadę autobusem, wyskoczymy. Będzie element skoku, uwaga! <laughs> Ojej! Drzewa po drodze. No nie, nie da się tego tutaj dobrze zrobić, z tego względu, że jak sami widzicie jest pełno drzew. Czegoś mi troszkę jednak brakuje. Nie wiem, czy ten zeszłoroczny odcinek nie był lepszy troszeczkę, ale to już możecie wy napisać, może był na równym poziomie. Jakieś boczne jazdy, zawroty, troszkę kolizji, takich na czołówkę. Oby następny 2021 był zdecydowanie lepszy od tego, w którym wypuszczam i nagrywam ten film. Tak więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów. Tak więc cześć i czołem!